Dzień dobry, to ja mówię. Od razu na początku. Drugi dzień świąt. Chciałem się pochwalić. Chciałem się zaprezentować jako wybitny, genialny, posiadający niesamowitą intuicję analityk polityczny. Proszę Państwa, zanim się zaczęła cała ta akcja, albo preakcja, bo jeszcze ciągle nie mamy przecież oficjalnej daty rozpoczęcia kampanii prezydenckiej, ona się pojawi gdzieś w połowie stycznia, prawdopodobnie 14-15, bo tam były jakieś zawirowania związane ze stanem klęski żywiołowej czy stanem wyjątkowym w obszarach objętych powodzią. Nie znamy też jeszcze daty wyborów, bo to jedno z drugim się wiąże. No ale nie ma się co oszukiwać. Jeżeli chodzi o to, co nazywamy kampanią wyborczą, czyli przekonywaniem wyborców, aby oddali głos na konkretnego kandydata, no to zjawisko ma miejsce już od wielu, wielu tygodni. Nawet jeszcze przed ogłoszeniem obywatelskiego kandydata z poparciem PiS-u, czyli Karola Nawrockiego, ta kampania już trwała. Trzaskowski, Sikorski na przykład taką kampanię uprawiali. No i w momencie, właśnie w tamtym momencie, siedzący przed wami geniusz z niebywałą intuicją polityczną mówił, że twierdził, przekonywał, że Rafał Trzaskowski to jest niezły surowiec na Bronisława Komorowskiego. I wówczas, proszę Państwa, ta teza spotkała się z takimi mieszanymi uczuciami. Generalnie wszyscy, którzy nie życzą dobrze Trzaskowskiemu, a życzą dobrze jego przeciwnikowi, byli tą tezą zainteresowani, ale nie każdy od razu widział potencjał Bronisława Komorowskiego w Rafale Trzaskowskim. Część uważała, że dobrze by było, gdyby się tak stało, ale chyba troszkę przesadzam, troszkę koloryzuję i posługuję się takim myśleniem życzeniowym, pozbawionym obiektywizmu, no, który może być pułapką. Minęło trochę czasu, proszę Państwa, i okazuje się, że ta odważna teza realizuje się na naszych oczach. I każdego dnia właściwie widzimy pana Trzaskowskiego, który zbliża się wielkimi krokami do wizerunku i sposobu funkcjonowania Bronisława Komorowskiego. A co więcej, sztabowcy, prawdę mówiąc, nawet nie wiem, kto tam jest szefem sztabu tej kampanii, czy to jeszcze nie zostało oficjalnie ogłoszone, czy jakoś mi to umknęło. No, gapię się w ten telewizor dzień w dzień, ale tutaj wiem, że jest Szefernaker, Jest, znam jeszcze paru innych członków, czy Jaki, czy Horała, czy Kantak. Natomiast jeżeli chodzi o sztab Trzaskowskiego, to nie wiem. Prawdę mówiąc, nie wiem, kto tam się kręci, kto tam jest szefem tego sztabu. Gdzieś jakaś pani była, coś wyskoczyła. No właśnie, a propos Bronka Komorowskiego, podobnie jak ta suflerka Bronka Komorowskiego, która przykładała głowę do pleców i po kościach mu tam roznosiła różne podpowiedzi, jak ma się zachować, ale jakoś nie jestem w stanie sobie przypomnieć tego nazwiska. No to też jest o tyle ważne, że z reguły na czele takich sztabów, no przypomnijmy, że w sztabie Komorowskiego, ten już finalnej części, kiedy już była bardzo ostra panika, no to nie kto inny, tylko Misiek Kamiński występował. No tak czy inaczej, proszę Państwa, fakty są następujące. Któraś z kolei już akcja w wykonaniu pana Trzaskowskiego, tu kojarząca się jednoznacznie z niezmierzonymi pokładami żenady. A mam na myśli oczywiście tą krótką sesję zdjęciową, sportową sesję zdjęciową w wykonaniu Trzaskowskiego. Najpierw pierwsza wersja, pierwsza prawda etapu wyglądała tak, że to jest jak najbardziej na poważnie i pokazany jest Rafał Trzaskowski, który też umie biegać, który też potrafi zrobić pompki. No wprawdzie nie jest w stanie przenieść pralki czy lodówki na plecach, ale za to niósł choinkę. No i ta pierwsza oficjalna wersja po tej minisesji zdjęciowej była taka, no, że to żaden wyczyn, tak, że tam Nawrocki nie ma się co popisywać swoim sportowym trybem życia, że to no za przeproszeniem każdy głupi potrafi, w tym Rafał Trzaskowski. Tyle tylko, proszę Państwa, że bardzo szybko brać internetowa, która jest bezlitosna, no, czasami to jest rzeczywiście takie no, na pograniczu małostkowości, złośliwości i szukania dziury, nie powiem w czym. No ale tak funkcjonuje internet, no i zwłaszcza politycy, osoby publiczne, ja się też o tym wielokrotnie przekonałem, muszą się z tym liczyć, że no jak już to wpadnie w te sidła internetowe człowiek, to go przeżują i wyplują na wszelkie możliwe sposoby. No i tak też brać internetowa z Rafałem Trzaskowskim i jego minisesją zdjęciową sportową postąpiła. Najpierw zauważono, że pan Rafał rzekomo szedł godzinę pod górę, no ale na jego skroni nie pojawiła się kropelka potu. A to w dresie wystąpił wyprasowany niemalże na kant. No tak jak dzisiaj napisałem na portalu Patrzymy, to bardziej przypominało ulotkę z jakiegoś dyskontu z promocją dresów czy obuwia sportowego, niż rzeczywiście jakąś poranną zaprawę.
A tu trzeba oddać Nawrockiemu, że no on właśnie ma tą generalną przewagę nad Trzaskowskim w tym elemencie kampanii wyborczej, chociaż ja cały czas powtarzam, że nie daj Boże, aby to się na tym skupiło i na tym poprzestano, to znaczy na pompowaniu i na bieganiu, bo to rzecz jasna nie jest droga do zwycięstwa w wyborach prezydenckich, ale nie lekceważyłbym tego elementu. <coughs> Przepraszam. No i jak widać do sztabu Trzaskowskiego też to dotarło, że początkowo się śmiali z tego trybu sportowego życia, z tego Nawrocki, Rocki i z tego właśnie zacięcia sportowego i podnoszenia pralek i lodówek, no ale później okazało się, no prawdopodobnie okazało się w badaniach wewnętrznych, że to się najzwyczajniej Polakom spodobało. No proszę Państwa, pamiętajmy, że ja się cały czas odwołuję do popkultury, do disco polo. No skąd się to bierze, że disco polo jest w Polsce królem gatunku, we wszystkich gatunkach muzycznych? No a z czego się to bierze? No, z pewnego uśrednienia gustów, tak to nazwijmy. No ludzie w masie nie są specjalnie wymagający i takie proste przekazy, że to jest swój chłop, który i tam w chałupie poremontuje i 120 kilo weźmie na klatę, no przemawiają, czy to się komuś podoba, czy nie. No, dla mnie to jest oczywiście żaden argument i żadne kryterium, no ale problem polega na tym, że jak się chce wygrać wybory, to trzeba dotrzeć do 51% społeczeństwa i taki przekaz jest przekazem skutecznym i tyle. I to musiało w końcu do sztabu dotrzeć. No i efekt był taki, że skoro to zadziałało u Nawrockiego, no to powinno też zadziałać u Trzaskowskiego. No jak widać nie zadziałało, bo już pomijając wyprasowany DS i brak potu na skroniach, no to poszło jeszcze drugie zdjęcie z tak zwanym pompowaniem i to pompowaniem na kostkach. No, ja jako były zawodnik Chojnowianki Chojnów i człowiek, który kochał sport od dziecka, nie chcę się chwalić, ale właściwie się pochwalę, skoro już na początku zacząłem. To oczywiście autoironia była na początku, żebyście mi Państwo nie pisali w komentarzach, jaki głupek i kaboten z Biskupina, albo piszcie. Wszystko jedno. Jako dzieciak, no to ja wręcz byliśmy tytanami sportu. To przychodziliśmy ze szkoły, biegaliśmy za piłką na podwórku, zamiast odrabiać lekcje, a potem jeszcze szliśmy na trening. Znaczy kto szedł, to szedł. Ja szedłem. Ja to po prostu kochałem. Ja tym żyłem tak do 16-17 roku życia, no bo później mi się tam poprzestawiało hormonalnie i w ogóle mi się we łbie bardzo poprzestawiało i zrezygnowałem z takiego półzawodowego uprawiania sportu. No ale kto miał styczność z tym wszystkim, no to wie, jak to wygląda. To jest dosłownie krew, pot, ból i łzy. No tak to wygląda nawet w takim półprofesjonalnym sporcie. No więc jeśli jakiś Guguś wyskakuje właśnie w takim dresiku jeszcze z żelikiem na włosach i z jakąś tam laską, bo jak wiemy pan, no to chyba żona była. Mam nadzieję, że żona, bo nie daj Boże, jeszcze jakieś takie, no grajmy uczciwie w tej kampanii. No to nie robi wrażenia, to robi wrażenie odwrotnie, to robi wrażenie groteskowe. No i to zdjęcie z tą pompką na kościach, gdzie no pojawiło się już tysiące memów, głównie z taką treścią, uważaj, żebyś się nie tego, bo no tam Trzaskowski ma minę właśnie taką, jakby siedział na desce klozetowej i inne napisy głosiły, dawaj z tym zdjęciem wszystkim, bo nie, szybciej, bo nie wytrzymam. No to wszystko natychmiast się, proszę Państwa, odbija w taki sposób, że, no, że się bronkuje Trzaskowskiego. Trzaskowski właściwie sam się bronkuje. No i w momencie, gdy się okazało, że ten kontratak, że to pokazanie sportowego fragmentu życia Trzaskowskiego okazało się jedną wielką tragifarsą, to natychmiast poszedł komunikat zarówno do sztabowców, znaczy do sztabowców, ja przypuszczam raczej odwrotnie, że to sztabowcy wysłali ten komunikat, który poszedł do zaprzyjaźnionych mediów i do silnych razem wszelkiego rodzaju, jak to Trzaskowski strollował Nawrockiego i że głupi prawi nie zrozumieli, o co w tym wszystkim chodzi. No nie, proszę Państwa. Nawet gdyby przyjąć tą wersję wydarzeń, no to trollować też trzeba umieć. Jeśli w trakcie trollowania strollowało się siebie samego, czy jakiego niezgułę, no, który ze sportem nie ma nic wspólnego, który jest pozerem, który udaje, a jak ma zrobić jedną pompkę, to niemal dostaje zawału serca, no to nie jest żaden trolling, proszę Państwa, no to jest antytrolling. Także ani jedna, ani druga wersja tu się w żaden sposób nie broni. Ani wersja z tym, że oto Trzaskowski też może być Nawrockim, jak ja to określiłem, warszawski Nawrocki, to jest wersja absolutnie spalona, a później ta rozpaczliwa próba udowadnienia, że to były tylko żarty. No, proszę Państwa, no z ironią to też jest tak, że ironia to jest bardzo subtelna, sarkazm to jest bardzo subtelna dziedzina, umiejętność zarówno jakby produkowania i odbierania tego. Sarkazm i ironia nie dociera do milionów i takich środków kampanii wyborczej się nie używa, sarkazmu czy ironii. Jeśli ma być to jakiś dowcip, czy jakiegoś robienie sobie jaj z kogoś, no to to musi być dosadne, jednoznaczne, wyraziste, a nie podzielone na jakieś subtelności, no bo generalnie elektorat subtelności się nie bawi. Więc cała ta akcja pokazała tylko i wyłącznie potencjał bronko-idealny u Trzaskowskiego. Ja się tej wersji nie tyle będę trzymał, co ta wersja się sama utrzymuje na powierzchni i to bardzo, bardzo mocno. I teraz powstaje pytanie, czego to jest efekt? No drodzy Państwo, to jest efekt wstępnej paniki, tak mi się wydaje. A nawet jestem przekonany co do tego, że to jest efekt wstępnej paniki. Najgorsza możliwa rzecz, jaka jest, to mieć w każdej rywalizacji, to mieć niezłą, dużą przewagę, no, która zaczyna topnieć, skokowo. No, przypominam, że Trzaskowski w niektórych sondażach miał po 48, po 49, mówiło się o zwycięstwie w pierwszej turze. No a teraz już niektóre sondaże jak najbardziej urealniają wartość, jaką może osiągnąć. A w moim przekonaniu 35% to jest taka maksymalna granica. No musiałoby dojść do jakiejś kompletnej katastrofy, jeśli chodzi o kandydatów Lewicy i Hołowni, żeby tutaj Trzaskowski miał wynik lepszy. A pamiętajmy, że wyniki Nawrockiego ciągle są zaniżone, bo ja w żaden wynik poniżej 30%, przepraszam, Nawrockiego są zaniżone, bo ja w żaden wynik poniżej 30% nie wierzę. W pierwszej turze Nawrocki z całą pewnością przebije próg 30%, no bo to jest próg wyborczy PiSu. No co prawda PiS sobie ostatnio namieszał tam tym całym Ramonowskim, ale to tak to jest, jak się nie słucha mądrych, genialnych analityków z Biskupina, a bierze się sprawy na emocje i nie bierze, a z kolei nie bierze się pod uwagę tego, jaki jest generalny odbiór społeczny, schematyczny zazwyczaj odbiór w takich sytuacjach. O tym już mówiłem wczoraj i parokrotnie to sobie to darujmy. No ale to też jest po raz kolejny przestroga. Uciekać od radykalizmu, uciekać od skrajności, uciekać od produkcji męczenników tam, gdzie mamy do czynienia z błazenadą. I to jest najłagodniejsze określenie, bo dla mnie to jest błazenada połączona z rejteradą i no zalatująca taką targowicą. Trochę będę się trzymał tej swojej wersji, chociaż wiem, że ona jest dobitna i surowa. Tak czy inaczej, proszę Państwa, jeśli mamy do czynienia z takim potencjałem, z takim talentem, z takim surowcem, który ciągle się szlifuje w stronę Bronka Komorowskiego, to to jest bardzo dobra informacja, no tylko też, żeby nie popaść w samozachwyt i nie myśleć, że tutaj się sprawy same potoczą i same się rozwiążą. Trzaskowski nie jest żadną wybitną postacią. To nie jest człowiek, który... Tam nie ma żadnej autentyczności w tym człowieku. To jest, no znaczy autentycznie, autentyzm tego człowieka polega na tym, że jest to taki typ osobowości, który jest zazwyczaj cholernie nielubiany przez wszystkich. Czyli taki lizusowaty, taki ulubieniec pani od polskiego, który tam donosi na kolegów, co ma zawsze najlepiej czysty ma zeszyt, prowadzi, odrabia zadania domowe, mamusia mu przynosi śniadanko do szkoły, a na WF-ie przynosi zwolnienia w najlepszym razie, jak każdy gruby stoi na bramce. No to jest taki typ paniczyka, inteligencika. No, przeważnie takich ludzi ani nie lubią inteligenci, ani nie lubi prawdziwa szlachta, a już na pewno nie lubią tak zwani zwykli ludzie. I to jest autentyczny obraz Trzaskowskiego, który teraz usiłuje być właśnie chłopakiem z podwórka i jednym z nas. Jeśli chodzi o Nawrockiego i te zarzuty co do jego sztuczności, to ja się mogę tutaj częściowo zgodzić. Ja już to o tym też mówiłem, po raz kolejny powtarzam, no, pozwólcie Nawrockiemu być Nawrockim, nie wrzucajcie mu w usta tych gotowych formułek, no niczym właśnie na poziomie sztucznej inteligencji, żeby to wszystko było akuratne. Niech on się pomyli, niech on się zająknie, ale niech on mówi od siebie, niech on będzie Karolem Nawrockim, bo produkcja jakiegoś takiego politycznego cyborga to też się, proszę Państwa, to też się nie powiedzie. No, z tym, że póki co Nawrocki, pomimo no, tego jednego aspektu, który mi się rzeczywiście też nie podoba, on się rzuca w oczy, czyli no, takich wyuczonych formułek, widać, że ten sztab tam pracuje nad Karolem Nawrockim, tylko że to zawsze, zawsze wywołuje efekt sztuczności. Ja jestem zdecydowanym zwolennikiem tego, aby być autentycznym, nawet się mylić, nawet się potykać, bo jak się nie wywrócisz, to się nie nauczysz, niż cedzić jakieś takie formułki o wszystkim i o niczym, no bo to rzeczywiście też do nikogo nie przemawia. No ale tak czy inaczej, nawet biorąc pod uwagę tą wadę, która się tam od czasu do czasu ujawnia w kampanii Karola Nawrockiego, no to i tak jest, to i tak znacznie lepiej wygląda, to znacznie mimo wszystko i paradoksalnie, naturalnie wygląda niż to, co się dzieje w sztabie Trzaskowskiego i to, co Trzaskowski usiłuje sobą reprezentować i kogo usiłuje udawać i co mu się absolutnie nie uda. No nie uda się paniczykowi, inteligencikowi być chłopakiem z podwórka, bo on nie ma o tym zielonego pojęcia. On raz, że on tego klimatu kompletnie nie czuje, ja jestem więcej niż pewien, że on tym klimatem gardzi i takimi ludźmi, takimi jednymi z nas, czyli chłopakami, dziewczynami z podwórka.
Proszę Państwa, dobrze to wygląda. Jak na prekampanię. Wyniki się te widełki, jeżeli chodzi o rozjazd poparcia pomiędzy Nawrockim i Trzaskowskim, są coraz mniejsze. No, widełki czy nożyce, jak zwał, tak zwał, to rozwarcie jest, no teraz to żebym poleciał, no niech będzie już, to rozwarcie <laughs> pomiędzy ostrzami nożyc jest coraz mniejsze i ono będzie się skurczać. No to jeśli już się pojawiają elementy paniki w obozie Trzaskowskiego po tych pierwszych ruchach, udanych ruchach ze strony sztabu Nawrockiego, no to proszę Państwa, co będzie, jeśli przed pierwszą turą okaże się, że Trzaskowski ma 35-34, a Nawrocki ma 31-32. A co będzie, jeśli się w pierwszej turze okaże, że albo jest remis, a daj Boże Nawrocki punktem czy półtora punktową przewagą wygrywa z Trzaskowskim? No ta obraz paniki, żeby nie powiedzieć pełnego rozwolnienia, zmieni się dramatycznie, zmieni się gwałtownie, a w takich warunkach zazwyczaj popełnia się tylko i wyłącznie błędy, już bardzo rzadko wpada się na genialne, <coughs> przepraszam, na genialne pomysły. Także nie jest źle, generalnie trzeba trzymać kurs, to mówię w stronę Karola Nawrockiego, z tą poprawką, jak najmniej sztuczności, jak najmniej wyuczonych formułek, jak najmniej przekazów typu sztuczna inteligencja. Natomiast to, że u Trzaskowskiego pojawiają się pierwsze nerwowe ruchy i pierwsze próby wejścia na pole swojego przeciwnika, swojego konkurenta i kopiowanie jego zachowań, no to jest bardzo dobra informacja. Tym bardziej, że to się dzieje w takich warunkach właśnie bronkoizacji, czyli potencjału Trzaskowskiego, jaki on ma w tym kierunku, no to jest po prostu śmieszność, safandułowatość, kabotyństwo, no to wszystko, co pamiętamy z kampanii Bronisława Komorowskiego. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. <coughs> Przepraszam. Kiedy się popełnimy jakąś śmieszność, jakąś głupotę, no to trzeba zrobić wszystko, aby odwrócić od tego uwagę. No. Trzaskowski i jego sztab postanowili pójść inną drogą, to znaczy zbłaźnili się kompletnie, ośmieszyli swojego kandydata, no i jeszcze dodatkowo postanowili to nagłośnić, właśnie przyjmując taką strategię, że to był żart, tylko głupi ludzie nie zrozumieli. No, czyli najgorszą rzecz, jaką można zrobić tak naprawdę w kampanii wyborczej, bo nie dość, że nie przekonało się nikogo, to po drodze się jeszcze obraziło i właściwie jest to przekaz tylko i wyłącznie dla największych fanatyków, czyli kompletnie spalona i stracona akcja. No ale jeśli oni żyją w takim przekonaniu, to nie należy ich z tego wyprowadzać. Niech dalej budują tą kampanię wyborczą Trzaskowskiego na takich fundamentach i niech idą dalej w takich kierunkach, które nie przynoszą zysków, tylko straty. No bo to nic lepszego sobie wyobrazić nie można w obozie przeciwnika. To są same bardzo dobre informacje w kończącym się już okresie świątecznym. No chociaż za chwilę znów będziemy świętować. Ja nie wiem, czy jest co świętować. Za każdym razem, jak przychodzi ten nowy rok czy urodziny, to no jak się miało 16-15 lat, to i może się czekało na tą tak zwaną osiemnastkę, chociaż ja do tego podchodziłem sceptycznie. No ale teraz jak się ma 53 lata i gdy się myśli, że będzie się miało 54, to jakoś tak nie bardzo jest się z czego cieszyć. Tak czy inaczej, dziękuję Państwu za uwagę.